<laughs> Cześć widzowie. Jak widzicie, tak, dokładnie. Ja nie żartuję. Robimy to, co miałam. Czyli robimy ciasteczka z Cookie Run Kingdom. I mamy dwa mody. Na jakim mamy dwa spiny. Na jakim modzie to zrobić i jakie ciastko S R K mam zrobić. I to będzie ostateczność. I ogólnie to jest odcinek, jakby part pierwszy, sezon pierwszy. I tak. Tak. To był wyczekiwany moment. Zobaczymy, które ciastko musimy zrobić. Więc robimy to. O kurde. Ej, a czemu to tak szybko? No dobra. Ninja Cookie. Ninja Cookie. O Jezu, no nie, no. Reklama Duolingo. No dobra, niech będzie im tamten Ninja Cookie. I teraz, które? O. U. O. No i no, no i mamy zwycięzcę. Gacha Club. Dobra, wchodzimy teraz w Google, by sobie wygooglować Ninja Cookie. O Jezu. Za szybko napisałam. Dobra. Um, nie zwracajcie na to. Dobra. Takie zdjęcie wystarczy, dobra? I idziemy do Gacha Klubik. O Jezu. O Jezu. O Jezu. No. O Jezu. Dobra. No. Dobra. No i akurat dwie nie wiem czemu mamy już przyszykowane. Dobra, więc jeśli dobrze pamiętam, Ninja Cookie miał dość ciemną skórę. Dobra, szczerze mówiąc, taka może być. Taka może być. Dobra. Dobra, raczej jest okej. Jak na razie. No i będzie... A, zapomniałam wam powiedzieć. To będzie wersja w wersji... Jezu, no. W wersji human. Czyli będzie to człowiek. I tak nie będzie... On, to nie będzie tak wyglądało, tak jak na tym. Po prostu robimy sobie taką kopię. O Jezu. Nie, on nie ma być łysy, chłopie, no. Dobra. Tylko czy oni w ogóle wiedzą, że to... Hmm. Nie, nie, to... Nie, no które, no? Tylko jakie on ma włosy mieć?
Jest ładniejszy, no. Nie, żaden z tych. O Jezu, no. Nie mają tutaj jakichś... No dobra, tu... A nie. Te niech będą. Dobra, niech on będzie miał te granatowe włosy. Tylko czekaj, jaki on miał to? Ciemny. Dość ciemny. To ten? Dobra, ten. Front hair. O. Dobra, to już jest dobrze. To już jest dobrze. Tylko zmniejszmy to trochę. Chłopie. Ui. Ui. Nie, czekaj, nie, nie, nie. Co jest? Dobra. Um. Okej. Back hair. Tu. I. I też. Dobra. Więc włosy mam już załatwione. Dobra, tu akurat... Hmm. <laughs> Nie no, żartuję. To, ma, to ma wyglądać normalnie. Dobra. Ze zdjęcia zrobimy tak jak ma. Dobra, zielone oczy. O Jezu. Jak to wygląda? Dobra, jest okej. Okay. Mm. O. No i ładnie. On ma jakieś pulpisy. Ma, jasne. Damy go w rogu. I ja, bardzo jest. No. Dobra. Ui. Ui. Nie, dobra. To jest trochę... On, <laughs> dobra, on będzie miał nos. Dobra, jak na razie to nie wygląda źle. Jak na razie to nie wygląda wcale źle. Tak, wcale, wcale nie wygląda źle. Ocenicie w komentarzach. Mm, dobra, zrobimy mu blusz. Um. Boy. Takie, żeby nie było mu widać. O, nawet tak. I zmienimy mu ten.
Hmm. Właśnie. Tak. Nie jestem dobra w robieniu. Czekaj, no. Dobra. No to tak mi się zdaje, że to akurat mam załatwione. Tak. Mm, czapka. No Jezu, no. Dobra, on ma być takim ninja ninja. Ninja. Więc znajdźmy mu to coś. Nie. Nie. Hmm, nie. Tym bardziej nie. Hmm, <laughs> nie, nie pasuje to w ogóle czapka. Dobra. Dobra. Nie, nie. Ej, dobra, nie. To, to by było dobre do ninja, ale nie, to nie jest... Jak to tam było? Dobra, już nawet nieważne. Nie, nie, <laughs> po co ja to w ogóle założyłam? Nie, w akcesorii to znajdzie się coś lepszego. Hmm, no. O, co to jest? Ej, dobra. No, może tak to będzie. To wcale nie jest takie złe, no. Tylko jak? Dobra, niech będzie w kolorach jego włosy. Dobra, to jest dość ładne, co nie? Dobra. On ma wyglądać jednak dość normalnie. Więc musimy mu znaleźć taki jakiś normalny przedmiot. Ej. Dobra, nie. Ale o, to za to. Dobra, jakie to było? Też takie ciemne jak jego włosy. No dobra, no zrobimy. O, takie. O Jezu, o Jezu. Dobra, tak jest dobrze. Czy on miał jakieś okulary? Nie, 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 po prostu nie, nie, nie. Po prostu nie, dobra, to nie. Nie, po prostu nie. Akcesorie. Sprawdźmy. Hmm. Dobra, niech będzie miał przynajmniej piegi, no. Bo to on ma jednak wyglądać dość normalnie. Hmm. O, akurat. Hmm. Aha, właśnie, scarf top. On musi mieć coś na szyję, żeby mógł go zasłonić. Hmm. On miał jakiś szalik? Nie. Ale by było to dość dobrze. Gdzie to jest to zas... O, o dokładnie. Takie coś. Takie coś. No, no i to ja rozumiem. Jaką, jaki on miał ten kolor? Ten sam. Tego włosa. Aha, właśnie. Czekaj. Jego piegi musimy przenieść.
Dobra, po prostu usuńmy piegi, nie. Dobra. Jednak będzie przynajmniej trochę podobny, co nie? Hmm. A nie, dobra, jednak coś ma. Shit, logo. Aha, czy my takie znajdziemy? Ech, właśnie tego się spodziewałam. Dobra, zróbmy najbardziej podobne, co nie? Nie, to to nie. Dobra, to niech będzie. Dobra, koszulka. O Jezu, o Jezu. Jak bardzo masz szyję ta... On nie ma mieć szyi. Um, ale trudny jest ten wybór. Czy jest to, to w ogóle dla ninja? Nie. Nie, on nie jest wojskowym. Tym razem on akurat nie jest wojskowym. Nie, po prostu nie. Dobra? On nie jest wojskowym. Dobra. To będzie najlepsze. I nie, proszę, żeby nie w tym samym kolorze, co? Ej. No, no. Jezu, to będzie wyglądało chyba nienormalnie, co nie? Dobra. Albo wiecie co, jednak usunę mu to. No rozumiem, że ty miałeś tam coś, ale... Jakie nie, jakie on miał mieć rękawy? Hmm. Dobra, takie niech będą dość cienkie. Mam. Czy takie mogą być? To jest pytanie. O, nawet takie mogą być. I trochę ten ninja nie wygląda jak ninja. Jacket. O nie, to... Wiecie co? Czy to będzie bardziej efektowne? Tak. Więc chociaż niby tego i nie miał i tego nie będzie mieć, to jednak mu to załatwię. Żeby było najlepiej w ciemnych kolorach. Albo wiecie, nie róbcie, nie róbcie aż tak. O, dobra, teraz no, teraz jest lepiej. Czy jakie on miał spodnie? Takie, żeby mu nogi wystawały, lol. Ej, właśnie. Mu nogi muszą wystawać. <laughs> Dobra, on akurat tym razem będzie miał czarne spodnie. Nie będzie miał. I on właśnie, no, dobra, no trudno, no. To jest, albo nie, no dobra. Czekaj, zróbmy mu jakieś dłuższe. Dobra, mogą być nawet takie. Jak, jakie by były idealne buty na takiego ninja? Nie ma takich za bardzo. No właśnie. To, to... Tu. Albo czekaj, będzie taki... Dobra, teraz jest lepiej. Hmm, a właśnie, on musi być, mieć w ręku. Nie, nie, czekaj, nie to. Oder. Co to? Czy on może mieć za sobą ten kij samobi? Dobra. Przykro mi to mówić, ale to będzie jedyna rzecz, jaka będzie tu pasować. Nie liczę z tego, ale tego nie używam. Jak kij jest cały brązowym. Kij samobi. Ja nie jestem dobra normalnie, no. Dobra, zrozumcie to, no proszę. Ja nie, nie umiem, no. Hmm, nie, <laughs> nie. I po co ja to? Co jest ze mną, no? Właśnie, oder. I dobra, jak na razie niczego mu nie trzeba. Prop. Props. Um. Jestem pewna, że tu jest shuriken. Jestem pewna. Zacznijmy od końca, będzie najłatwiej. Hmm. O kurde, dużo jest tego dość. Mine, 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 cookie, cookie. Dobra, nie. Nie no, jestem pewna. Nie. Poszukajmy jeszcze. Niech na razie to niech, niech sobie ma. Ale... Dobra, mamy to. Mamy to. Tylko jaki on był dokładnie koloru? Szary. Jakiś szary. O! Dobra, mamy to. No dobra, kochani. Skończyliśmy w nie, niecałe piętnaście minut, to znaczy prawie całe szesnaście. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał. Pa, pa!